Ja dziś chciałbym Państwu przybliżyć moje zdanie na temat zamówień publicznych. Proszę Państwa, jestem przewodniczącym Podkomisji Gospodarki Narodowej, a dotyczy ono głównie zamówień publicznych. Proszę Państwa, tak się składa, że przez wiele lat prowadziłem zajęcia zamówień publicznych. Byłem po prostu wykładowcą na Politechnice. Właśnie o zamówieniach publicznych. I przez wiele lat byłem przedsiębiorcą. Przez 48 lat pracowałem z dużymi firmami, bo uważam, że ta moja firma była duża, zatrudniająca ponad 500 ludzi. To jest bardzo dużo, uważam, na nasze warunki polskie. I powiem wam, że takiego rozgardiaszu i takiego draństwa, jaki jest w tym roku, teraz, takiego jeszcze nie było. A mogę przykładami sypać. Proszę Państwa, bliska sprawa, najbliższa w tej chwili, budowa autostrady A1 na odcinku Gorzyczki, granica państwa i Sośnica. Proszę Państwa, autostrada nie zostanie oddana do użytku, a to z prostej przyczyny. Jest cała gotowa. Akurat mieszkam przy tej inwestycji, bo zaledwie mam do tej inwestycji 4 kilometry. Jaka przyczyna główna? A mianowicie panowie profesorowie, którzy opiniują tą ekspertyzę o tej autostradzie, mają interes własny, aby tą ustawę, aby to po prostu wywrócić. Szanowni Państwo, jeżeli my powołujemy ekspertów, a ci eksperci mają osobisty interes w tym, żeby tego nie dopuścić do realizacji, to takie są efekty, jakie są. Akurat tak się składa, że mogę nazwiskiem operować, bo jestem upoważniony do tego. Pan, który jest głównym projektantem, to facet, to gość, który zaprojektował kilkadziesiąt mostów na terenie Polski i nie tylko Polski. Praktycznie powiedziawszy w całej Europie. Ten most, który on w tej chwili zaprojektował, to jest most trzeci w świecie o takiej konstrukcji.
Most, który po prostu znalazł opinię u oceniających projekt pozytywną. Natomiast firma Alpine, Baum, a potem Alpina miały do niego odpowiednie pretensje, zastrzeżenia, bo to było miejsce, w którym należało po prostu wywrócić ten projekt i przedłużyć po prostu umowę oraz wystąpić o dodatkowe środki. Dziś mówimy o zapłacie dla małych i średnich przedsiębiorstw. Proszę Państwa, te małe przedsiębiorstwa to jest nasza 50% gospodarka narodowa. To tyleż ludzi pracuje w tych małych i średnich przedsiębiorstwach. Zwróćmy też uwagę na to, że ci ludzie, którzy pracują w tych małych firmach, przychodzili do mnie i mówią, co mają zrobić. Mówię, panie, myśmy nie zapłacili ludziom. A to przeważnie 3 samochody, 2, 1, vany mają, różne inne samochody. I oni mówią, panie, ja nie zapłaciłem już 3 miesiące. Ci ludzie przychodzą do mnie i klną i narzekają. I słusznie, że to robią, bo do kogo się mają zwrócić, jak nie do tego swojego przedsiębiorcy. Ale ten przedsiębiorca nie jest cudotwórcą i nie będzie. Choćby chciał, on z rękawa nie wyczepie pieniędzy. Tu przed chwilą była mowa, że to jest raczej 110 milionów złotych. Proszę Państwa, to jest śmiech na sali. 110 tysięcy na tyle inwestycji, jakie były w tym kraju rozpoczęte i są rozpoczęte. Ja nie będę w tej chwili powiadał rzeczy niemożliwych. Mogę służyć przykładami, dziesiątkami przykładów, gdzie po prostu lekceważy się nie tylko firmy budowlane, a zajmujące się autostradami, ale wszystkie firmy, wszystkie dosłownie firmy. Proszę Państwa, ustawa, która w tej chwili preferuje najniższą cenę, to ustawa zła, chora i ustawa, która powinna być jak najszybciej zlikwidowana i poprawiona. Ale nikt na tej sali dziś o tym nie mówił i nie będzie mówił, bo każdy nabiera wody w usta i każdy mówi w ten sposób, niech się martwią inni. A inwestorzy tacy jak w gminach, to przecież on ma interes własny, ten urzędnik, żeby wybrać najniższą cenę. Dlaczego? On chce mieć święty spokój.
On nie chce się tłumaczyć w RIO. On nie chce mieć problemów. On nie chce mieć jeszcze dodatkowych kłopotów ze swoim burmistrzem, wójtem, prezydentem i tak dalej, i tak dalej. Czy dobrze? Niedobrze, proszę Państwa, bo wszyscy razem tworzymy to państwo. I wszyscy razem jesteśmy tymi, którzy chcą to państwo zniszczyć. Ja to mówię z pełną świadomością i jestem odpowiedzialny za swoje słowa. A ze względu na to, że naprawdę nie mam nic do stracenia, pozwalam sobie na powiedzenie prawdy. Dlaczego? Dlatego, że widzicie na mój siwy łeb, jestem już w takim wieku, że jedynie mnie mogą posłać na emeryturę. Bo już tę emeryturę mam. I w każdym razie mogę mówić śmiało, odważnie i w pełną świadomością. Proszę Państwa, to nie po to, żebym wyszedł dzisiaj na mównicę, żeby tu Państwa straszyć, żeby pokazać tą niewłaściwość. Jeżeli my w przeciągu bardzo krótkiego okresu czasu nie doprowadzimy do nowelizacji ustawy o zamówieniach publicznych, to to, o czym mówimy dziś, to jest pryszcz, to jest naprawdę niewielka ilość pieniędzy. Mówimy o pieniądzach, które praktycznie powiedziawszy są pieniędzmi wirtualnymi. To my powinniśmy teraz dążyć do tego, żeby tę ustawę napisać dobrą, ale ustawę, która po prostu będzie funkcjonowała nie miesiąc, dwa, do następnych wyborów, do następnej po prostu ekipy rządzącej, ale która będzie funkcjonowała przynajmniej przez kilkanaście lat. I ustawa, która naprawdę pozwoli przedsiębiorcom żyć. Przykład taki, posłużyłem się tu Alpine Baum. To przecież nie kto inny, jak ta firma z góry powiedziała. Weźmiemy polskich wykonawców, weźmiemy polskie podmioty gospodarcze, oni to za nas zrobią, a my skasujemy. A wiecie, jaka była kwota w przetargu, którą oni dali? 20% dla siebie, a resztę się bijcie. To jest zdzierstwo. To jest okradanie polskiego przedsiębiorcy. A nasz przedsiębiorca siedzi po cichu i nic nie reaguje. Nasz przedsiębiorca jest zastraszony. Obawia się, że będzie miał konsekwencje, roboty nie dostanie, innych rzeczy. Jest to prawie że niemożliwe. I tu ktoś mówi CBA, a co oni się zajmą tymi sprawami? Co oni tam zrobią w tej materii? Nic.
Nic, jeżeli my sobie sami nie pomożemy. Po to jest Senat, po to jest Sejm, aby znowelizować ustawy, które są złe. A ta ustawa jest złą ustawą. Moi koledzy przedsiębiorcy, którzy ze mną współpracują, którzy przychodzą do mnie, mówią: chłopie, my już nie mamy nic do wyjścia, do załatwienia, jak tylko sobie strzelić w łeb. Bo to nam pozostało. Tylko mówimy, jednej rzeczy nie mamy. Nie mamy czym tego zrobić, bo inaczej byśmy się już dawno zastrzelili. Jest to przykre, przykre, jeszcze raz przykre, ale bardzo, bardzo prawdziwe. Jeżeli chcemy zniszczyć ten kraj, chcemy zniszczyć to państwo, ustalmy ustawę, która niszczy wszystkich przedsiębiorców i wszystko. Ja naprawdę przepraszam Państwa za moje dzisiaj wystąpienie. Jest ono wystąpieniem żalu, bo proszę Państwa, przez tyle lat prowadząc firmę, prowadziłem firmę, która miała dobre wyniki ekonomiczne, która prowadziła na szeroko zakrojoną skalę pomocy dla młodzieży, nie tylko dla młodzieży. Ja w dalszym ciągu pracuję jako profesor na Politechnice Śląskiej, z czego jestem dumny. I powiem wam, że młodzież bardzo chętnie do mnie przychodzi, bardzo chętnie ze mną dyskutuje, bardzo chętnie przychodzi do mnie na konsultacje. Proszę sobie wyobrazić, że na grupę 200 osób, gdzie prowadzę zajęcia, przychodzi na salę 180, 190 osób. A ja na pierwszych zajęciach mówię, proszę Państwa, wy nie musicie na te zajęcia chodzić. Wy po prostu macie tylko umieć, a reszta mnie nie interesuje. I proszę sobie wyobrazić, że mam taką oglądalność mojej osoby na wykładach. Jest to sukces. Uważam, że to jest sukces mój osobisty. Może dlatego, że urodziłem się nie najgorszym mówcą. Jeszcze raz Państwa przepraszam za przedługawe moje wystąpienie i za ostre słowa, które tu wypowiedziałem. Ale nie umiem przejść do porządku dziennego i nie powiedzieć nic na ten temat, bo mnie to wszystko bardzo, bardzo, bardzo boli. Dziękuję uprzejmie za uwagę, panie marszałku.
Dziękuję bardzo, panie senatorze.